Cześć, jestem Matylda. Dzisiaj zrobimy zestaw ćwiczeń stabilizacyjnych przy użyciu piłki gimnastycznej. Zaczynamy. Będziemy ćwiczyć w różnych pozycjach. Na początek ćwiczenia w podporze przodem. Ustawiamy nogi na piłce gimnastycznej. Pierwsze ćwiczenie. Odrywamy na przemian raz prawą, raz lewą nogę. Wykonaj to ćwiczenie po 10 powtórzeń na każdą nogę. Kolejne ćwiczenie. Przenosimy wyprostowaną nogę, dotykając podłoża i powrót. Pamiętaj o tym, żeby mięśnie brzucha były napięte. I powtórz ćwiczenie po 10 razy na każdą nogę. Kolejne ćwiczenie. Przetaczamy piłkę, przyciągając kolana do klatki piersiowej. Powtórz to ćwiczenie 10 razy. Teraz przechodzimy do ćwiczeń w leżeniu na plecach. Opieramy stopy na piłkę gimnastyczną, prostujemy nogi, unosimy biodra w górę, stabilizujemy pozycję i wykonujemy ruch unoszenia i opadania bioder. Unosimy biodra w górę, wykonujemy to ćwiczenie po 10 powtórzeń. Pamiętajmy o tym, żeby brzuch był wciągnięty, mięśnie pośladkowe napięte. Kolejne ćwiczenie. Unosimy biodra w górę i przyciągamy na przemian kolano do klatki piersiowej. Raz jedna, raz druga noga. Wykonujemy to ćwiczenie pomału, starając się utrzymać równowagę na piłce. W tym ćwiczeniu wzmacniamy mięśnie pośladkowe, mięśnie dwugłowe również pracują. Wykonaj po minimum 10 powtórzeń na każdą nogę. Kolejne ćwiczenie wzmacniające w głównej mierze mięśnie dwugłowe uda. Unosimy biodra i przyciągamy piłkę poprzez ugięcie kolan. Powtórz 10 razy.
Trudniejsza wersja tego ćwiczenia. Unosimy biodra, unosimy jedną nogę i wykonujemy ruch przetaczania piłki tylko jedną nogą. To samo na drugą nogę. Opieramy stopę na piłce i prostujemy jedną nogę, a drugą cały czas trzymamy uniesioną. Staramy się, aby biodro nie opadało w dół. Z tej pozycji przechodzimy do siadu. Opierając się na piłce, unosimy biodra, jedną nogę prostujemy i robimy wymachy. Możemy trzymać się rękami za piłkę gimnastyczną. Powtarzamy oczywiście na drugą nogę to samo ćwiczenie i wykonujemy 10 do 15 powtórzeń. Przechodzimy do kolejnego ćwiczenia w oparciu bokiem na piłce gimnastycznej. Noga ćwicząca wyprostowana i wykonujemy wymachy. Wymachy pionowe oraz przenoszenie nogi do przodu i do tyłu. Do przodu i do tyłu. W tym ćwiczeniu pracują nam mięśnie pośladkowe. Powtórz to samo na drugą stronę. Przechodzimy teraz do ćwiczenia na mięśnie brzucha. Dodatkowo użyjemy piłki lekarskiej. Przetaczamy się do tyłu i wykonujemy proste spięcia brzucha. Dodatkowo wzmocnimy mięśnie ramion dzięki piłce lekarskiej. Powtórz to ćwiczenie minimum 20 razy. Pamiętaj o tym, żeby to brzuch był napięty. Był to prosty zestaw ćwiczeń stabilizacyjnych, który urozmaiciliśmy piłką gimnastyczną i piłką lekarską. Zachęcam Was do włączenia takiego zestawu ćwiczeń po treningu biegowym.